Wchodzi w kapturze na głowie. Dobrze. No i uwaga. Ruszyły! Szamir, Zawrat razem i Karus ostatni, Wianin przedostatni, ale tam na czoło stawki wysuwa się Czekondo, za nim Ulsan, blisko jest Terra Incognita, następnie poprawia Veto, na ostatniej pozycji galopuje Majorka i tysiąc metrów do celownika. Czekondo, Ulsan, Terra Incognita, następnie Veto, yy, Zawrat, blisko liderka, na ostatniej pozycji jest w tej chwili Norweg, a przedostatni Jakamar. Czekondo, Ulsan, ta para ma niewielką przewagę nad resztą stawki. Za chwilę prosta finiszowa wyprowadza na prostą Czekondo, którego atakuje Ulsan. Dobrze również galopuje Terra Incognita. Na razie te trzy konie są na czele gonitwy. Finiszuje Veto, czterysta metrów do celownika. Czekondo, Ulsan. Polem rozpędza się Jakamar. Czekondo, Ulsan, Veto, Terra Incognito. Veto doskonale galopuje i jest już na pierwszej pozycji. Veto, a na drugim miejscu Ulsan. Finiszuje Jakamar i Veto, Ulsan, Jakamar, Czekondo, Terra Incognita i reszta stawki.